Hej, siemanko, to Miazga16, witam was w kolejnej recenzji piwa na kanale. Dzisiaj piwem recenzowanym jest Książęce Cherry Ale, piwo, co ma 4,1% alkoholu. Nie wiem, czy to czasem nie jest jakiś porter, bo jest tu 14,5% ekstraktu. To jest sobie takie chyba piwo ciemne, mi się wydaje, ale czy to porter? Wątpię. Książęcego chyba jeszcze nie recenzowałem, więc to jest kolejna marka, którą recenzuję. Także małe cięcie i piwo będzie otworzone i będziemy pić. Piwo otworzone, lecimy. O, dobry browar. No to jest trochę tak, no, trochę niby jak kompot, bo poniżej 5% i smak wiśni. To jest jednak trochę, no wychodzi na to, że piwo smakowe. Gdyby tutaj było, no nie wiem, z 6%, to uznałbym to za browar taki męski, a taki browar to jest taki bardziej damski, jak jest mało procent i jakiś smak, a w tym przypadku jest to smak wiśni. Jest to piwo bardziej dla kobiet, piwo takie damskie. W sumie jest spoko. Fajny, przyjemny, wiśniowy smak. Daję tutaj siódemkę. Piwo jest smaczne. Procent nie za dużo, ale no im przeszkadza. Może być. Mi smakuje. Browara polecam. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem, napiszcie fajny komentarz. Udostępnijcie te filmy znajomym. Zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne. Do następnego, na razie, cześć, hej, hej. Jeżeli macie jakieś propozycje marek piw, to piszcie. Może macie jakieś propozycje książęcego, może jakieś zerówki albo jakieś mocne piwa, to z chęcią je dla was zrecenzuję. Jak na razie mam jeszcze sporo na przykład sporo tyskich, warki, radlery. Radlery też będę recenzować, także w ogóle tych recenzji będzie chyba z 1000 mi się wydaje, bo planuję też z zagranicy browary zamawiać, w sensie sprowadzać jakoś w jakiś sposób i recenzować, bo za granicą też są bardzo dobre piwa. Na przykład te browary niemieckie, które piją na tym całym Uberfeście, to na pewno też chciałbym spróbować w życiu, bo nigdy w sumie na Uberfeście nie byłem, a chociaż tak spróbować piwa, czy rzeczywiście Niemcy je piją tam, jak je piją, to czy jest ono dobre. Bo to mnie zawsze zaciekawiło. Także możecie pisać śmiało swoje propozycje w komentarzach, także do następnego, siemanko, to Miazga16.